Strzelam słowami jak z AK-47, każdy wers leci prosto w czernie w niebo. Nie gram w gry, tu nie ma pauzy, nie ma reset. Rap to mój front, lecę ostro, nie ma preceń. Na traku jak wojna, celownik mam w oczach. Słowa jak napoje wstrząsają w twoich blokach. Nie potrzebuję gnata, by trafić serce wroga. Każda linijka to cios jak z boksera lewa noga. Nie piszę bajek, to ulica, nie teatr. Wersy tak gęste jak dym pod kroka. Nie ma litości, jak się wkurwiam na majku. Strzelam w ciszy, wybuch jak dynamit w hajku. Strzelam słowami jak z AK-47, każdy wers leci prosto w czernie w niebo. Nie gram w gry, tu nie ma pauzy, nie ma reset. Rap to mój front, lecę ostro, nie ma preceń. Nie potrzebuję filmu, by robić zamieszki. Mam styl tylko, który trzęsie ziemię jak błysk. Rap to mój ogień, słowa są jak kule, zostawiają dziury w bitach jak powojennej busy. Twoje teksty puste jak magazyny bez amunicji. Moje pełne mocy, wchodzę w głowy jak wizja. To nie tylko flow, to jest broń masowego rażenia. Każdy wers jak celny strzał bez ostrzeżenia. Strzelam słowami jak z AK-47. Każdy wers leci prosto w czernie w niebo. Nie gram w gry, tu nie ma pauzy, nie ma reset. Rap to mój front, lecę ostro, nie ma preceń. Nie gram w pozory, nie noszę masek. Słowa jak kule, rap to nie plastik. Niech lecą wersy, aż padnie system, strzelam słowami jak z AK precyzyjnie czysto.